I tak się zastanawiałem, gdzie ja jestem. Jestem w Kudowa Słone, na granicy czeskiej, ale tu zobaczcie, jestem, co nie? Czy jestem po czeskiej stronie, czy po polskiej? Według Gogli jestem po czeskiej stronie. No i rzeczywiście jestem po czeskiej stronie. Tam chyba jest słupek. Tu jest rzeka Metuje, a tu jest granica państwa, pisze. No i co? I znaki są czeskie. Czeska Republika, zobaczcie. Faktycznie Czech Republika. Ale co ciekawego zauważyłem. O, słońce tego to Czech Republika i ten godło, tak pokażę, bo o tam Czech Republika, a tutaj jest Metuje, rzeczka i Czechy, co nie? O, tak, pokażę. Dobra, ale co ciekawego tu zobaczyłem. E, tu nasi takie zarośnięte wszystko, <laughs> a tu czeska strona, elegancko uprawa, ścieżka rowerowa, wszystko jak trzeba, widać zagospodarowane, a po naszej stronie powiem, nie powiem jak. Także ja już kiedyś to robiłem, że tak to wygląda. No i tutaj są różne te znaki. Karów, Kudowa trzy, pójdę tą właśnie ścieżką. Male Proci tamtego owego i tutaj jeszcze jest półtora kilometra oles. Ten tu jest przejście graniczne do Polski. Trasa. No, to jeszcze dojdę, to czeskie znaki. Jakoś inaczej u nich wygląda, co nie? Tu jest most, Metuje rzeka, Slański most, Slański most. Rzeka graniczna, można powiedzieć. Nie, ona już jest poza granicą. Nie wiem, dlaczego granica nie jest tu. Na, na rzece, co nie? Tu każdą pięć była walka, podejrzewam, w tej, tego pola, o nawet tu pole na granicą, tam jest granica. Co nie? Tu, tam granica. Tam, o, pod tym. Tak? Tu każda pięć była walczona. Wiocha była podzielona na pół. Po prostu tam jest nachod.